Siemanko, ziomeczki, z tej strony Darth Cat. To jest poradnik, jak zrobić takiego moba jak w mojej, w mojej najnowszej serii Minecraft Eksperymenty. A i przypominam, można zostawić pod tym filmem łapkę w górę. Mody macie w opisie pod wszystkimi Minecraft Eksperymenty. To jest ta mapa nasza i chyba się tepnę tam na górę. Więc najpierw wziąłem sobie, znaczy to są dwa oddzielne mody, to jest jeden, to jest drugi. I potrzebny do tego jest ten Custom N P C S mod. Mm. A więc klikamy sobie mm, prawym przyciskiem myszy, nie w powietrze, nie w powietrze, bo wtedy jest coś takiego. Tylko tu teraz nazwa, Może, mogę go nazwać jak chcę, na przykład mm, nie wiem, może zrobię sobie jednego ziomka do następnych eksperymentów. Mm. Mm. Enderman level jeden. Tytuł, czyli na przykład Elo, albo nie, Zoz, zostawcie łapkę w górę. Tytuł to jest coś takiego, to jest nazwa, no, zostawcie. Więc zostawcie łapkę w górę. Następnie rozmiar, na przykład mogę wpisać jeden, to będzie mały dosyć, no, dosyć mały, bardzo mały. Mm, pięć to jest normalny, na przykład maksimum to jest trzydzieści, to wtedy nie będzie też taki duży mega. Ja sobie zrobię siedem. Następną rzeczą jest tutaj tekstura. Mm, można grać na przykład moją teksturę. Mm, Jest mój skin. On jest moim wie-, większym bratem. Zostawcie łapkę w górę, tak? Tak, zostawcie. Mm, mogę też tutaj, nie wiem co zrobić, tekstura. Mm, bodyguard, na przykład Arctic, o bodyguard. Chef, doktor. To po prostu wchodzicie w teksturę. Nie musicie nic pobierać, tylko tego moda do tych tekstur. Mm, a, jeszcze został mo-, model. To na przykład parts claws. Takie clawsy, hair. No to z tyłu są włosy. Coś takiego. Legs. Fu, jest. Nie, nie lubię tego. Skale to na przykład głowa. Może mieć taką głowę. Wiecie co, usunę sobie te nogi, bo są dziwne. Dobra, nie będzie miał nóg. A więc taki ziomuś nie ma nóg, prawda? Prawda? Nie masz? Tak, nie masz nóg. Mm. Entity, czyli na przykład N P C Dragon, Crystal, tak, Crystal też jest mobem. N P C, czyli zwykły ten, jak on, ten o, Steve. Mushroom, Crow, Mule, Mu, mm, o, na przykład Giant. Ciekawe, jakiej wielkości będzie Giant z trzydzieści, bo on jest jak zwykły Steve z... Nie, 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 nie. No, mm, to jest zwykły Steve, on nie ma wielkości innej, a to jest ten Giant, jest jeszcze large. Aha. Dobra, nie, jak on się nazywa? Kolejna rzecz, to klikniemy w powietrze, tak, usuń, usunę go. Więc jeszcze raz sobie, sobie to wszystko zrobię. Enderman level jeden. Nie, tytułu nie będzie miał. Więc tutaj jak mówiłem. Wiecie już cape, czyli peleryna. Ender Dragon, Mojang, Ragged Brown Cloak, Ragged Brown, nie wiem. Takie czarna, fajna. Taka, o, ta jest fajna dla mnie.
Albo nie. Nobes. To jest Nobes, który mówi: zostawcie, zostawcie łapkę w górę. Mm, overlay, czyli tak jakby to. No. Herobrine jest All Tender, jakiś tech zombie, nie wiem, co to znaczy. Mm, animacja życia, tak, i te tutaj. Na przykład będzie zero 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 zero, no to on będzie czarny. Fajny, prawda? Albo na przykład F F F F F. Ja skasuję sobie to wszystko, ja tu nic nie widzę, to jest czarne. F. I jest normalny. No bo na przykład jak piszę zero F, zero pięć T, nie wiem. Nie da się tak. zero zero F F. No, no to będzie taki fajny niebieski. Tutaj boss bar, czyli to coś, co ma Ender Dragon Wither, wiecie, ten na górze. O, tu jest Nobes, jest bossem. Jaki kolor? No, ja lubię niebieski, to będzie blue. I następna rzecz, statystyki, zdrowie. Ile zdrowia może mieć? tysiąc, respawn. Mm, naturalium, nie, nie wiem, nie wiem co to jest naturalium, ale to będzie tak po jednej sekundzie. Nie, nie będzie chować zwłok. Regeneracja zero. Mm, opcja walki wręcz. Siła, czyli, czyli ile serduszek będzie zawierać? pięć to jest akurat um, dwa i pół serduszka. Bez zbroi. Gdzie wpiszę? dziesięć. Zasięg walki wręcz. Czyli z jakiej odległości będzie się bił? Nie wiem, dziesięć. Albo nie. jeden. Szybkość walki wręcz. Hmm. Szybkość walki wręcz. Czyli na przykład jak piszemy jeden, to będzie... Zaraz zobaczycie. Zaraz sami zobaczycie. Widzicie, jak nawala? Szybko.
Ale on nie ma być moim wrogiem. Jak jest moim wrogiem, to ma czerwony nick. No dobra, tym my się zajmiemy później. Opcje walki w dystansie to na przykład musimy mu dać siekierę. Albo trójząb. Przeklęty trójząb. Mm, inwentarz. Tutaj. To jest ważne, żeby tutaj. Mm. Teraz tak, opcje walki w dystansie, celność. No to też jest ważne, na przykład jak będzie celność jeden, no to nie wiem, ale sto to jest max, chyba że tysiąc. Nie, sto to jest max. Rangę, nie wiem co to dokładnie jest, na przykład wpiszę sto pięćdziesiąt, no sześćdziesiąt cztery, mini delay, też nie wiem co to jest. Rozproszenie dokładnie też nie za bardzo wiem co to jest. Shotgun, też nie wiem za bardzo co to jest. Tutaj możecie sobie wybrać muzykę, jaka będzie, gdy ją strzela. Czekaj, podgłośnię sobie dźwięk. Jak strzela, to będzie na przykład... Włączę muszę, muzykę z Minecrafta. Może być. Jeszcze sobie podgłośnię, żebyście wysłyszeli. Więc tak, Anvil Fall. Anvil Hit. Anvil Land. Dobra, to będzie jak strzela. Jak trafił w kogoś, to na przykład będzie Ambient Cave, to jest dosyć fajne. Mi się to podoba. Albo jak trafi w ziemię, no to będzie też Anvil Place, to jest to samo. I teraz spróbuję z nim zawalczyć. Znaczy, no ja nie mówię, że wygram. Widzicie, on we mnie trójzębami jakimiś rzuca. Umarłem. On, bo on we mnie trójzębami rzucał. Wiecie co? Tędy się. Tepnę, będzie szybciej. A wiecie, jest ten Nobs. Mm, statystyki, opcje walki w dystansie. Tutaj więcej ja nie wiem co. To, te, to nie wiem co to jest, nie też nie wiem. Opcje pocisku, czyli na przykład moc. Nie wiem za bardzo co to jest, na przykład damy sto, maksimum to jest chyba dziesięć.
A, maksimum to dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, uderzenie to maksimum to jest cztery, nawet jak dam dziesięć, no to mi się zmieni na, na trzy. Rozmiar to na przykład rozmiar to będzie dziesięć. Szybkość, czyli jak szybko leci pocisk. jeden. Mm, Health boost pięćdziesiąt. I regeneracja też sobie dodał, żeby, żebym nie musiał znowu ciągle sobie tak latać. Mm, nie, nie speeda, nie speeda, nie speeda. Jezu, nie spawn point <laughs> regeneracja. trzy, raz, dwa, trzy, no przykład dziesięć. I teraz ta szybkość jeden to jest naprawdę fajna rzecz. Można się z tym pobawić, patrzcie. Wolno leci, prawda? No nie, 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 nie. Dobra, jednak mnie i tak i tak zabije. Więc odcinek trwa trzynaście minut. Będę się starał to szybciej zrobić. Więc tak, no, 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 no. Co dalej, co dalej, co dalej. Odporność, na przykład na odrzut, tak, będzie bardzo odporny. Na strzały też, na mili, nie wiem co to jest, chyba na te... Mm. Jak ktoś go bije po prostu z ręki albo z miecza na eksplozję, tak też będzie odporny. Tutaj jest regeneracja i gdy walczy to regeneracja. Odporny na ogień, tak, płonie w słońcu, nie, pociągnie mu na nie wiem, może utonąć, nie, brak obrażeń w upale, znaczy nie wiem w czym. Tu piszę tylko up, nie widzę, ale cobweb affected, nie wiem naprawdę co to jest. S I, sztuczna inteligencja. Ni, niczego nie umiem używać, tylko to, movement. Moving, typ stacjonarny, nie wiem, grunt czy flying. Ja chcę, żeby on na przykład latał. Flying na przykład sto, nie wiem co to daje. Interact with proces, no animacja, normalny sneaking. O, żeby tak fajnie latał i żeby miał szybkość tego latania na przykład dwieście, znaczy dwadzieścia to chyba max, czy tam dziesięć. dziesięć. I w ostatnim odcinku tak, ten ostatni zombie, tak. Ostatni zombie, on był... On miał szybkość dziesięć. Tylko że on... On chodził. Sneaking, aiming, nie. Crawling, hugging, normalny, sneaking, aiming. Dobra, nie wiem, hugging. Szukam link. A nie, bo link jest tylko jak... Gdzie ty poleciałeś?
Dobra, wiecie co? Chyba tepnę go, bo nie będę tam latał. To P małpa E N M Worona, jak, jak się nazywa? No, S. No mnie. Siema. Sztucznej inteligencji nic więcej nie umiem. Inwentarz, czyli tutaj zbrojka, normalny autopików, że będzie brał yy, to. Yy, minimum expa za go zabicie to dziesięć, maksimum nie wiem, tysiąc, tutaj tarcza jego, broń, zbrojka, yy, tutaj szansa na upuszczenie, inwentarz, to będzie jak, jak się go zabije, to na przykład będzie mm, dziewięćdziesiąt cztery procent szans, że wydropi tą N P C Wand, którą to wszystko robimy. Zaawansowany i to już jest bardziej zaawansowany. Trader. Czyli na przykład tak. Dwie N P C Wandy za... Co on znowu poleciał? Co? Wiesz co, już nie będziesz latał. Rund. Run. Gdzie on idzie? Mhm. I tutaj nagrodę, jaką chcesz, na przykład, znaczy nagrodę. To ja od razu sobie wezmę trzy N P C Wandy. Teraz tak. Ziomuś, gdzie ty łazisz? Chcę kupić tyle pocisków. No to daję mu te dwie, dwa N P C Wandy. No i mam stack pocisków. Oczywiście ten mod Vari-, Various Commodities Weapons, znaczy nie, to bez tego Weapons, to daje też monety, na przykład tutaj. Drewniana, kamienna, brązowa i tak dalej. Nie wyrzucę to. Trader, follower, czyli tu. Na przykład za jeden N P C Wand będzie za jeden dzień ze mną chodził, za, za jeden N P C Wand za dziesięć, dziesięć dni będzie chodził i sto dni za też je-, jeden N P C Wand. Tutaj dziękuję za wynajęcie na ile dni? Czyli na przykład elo p, nie.
Player. Stąd mam ściągę z tego tam player. Elo player na nice dni. A ja sobie wezmę jeszcze jeden N P C one. Mm. No gdzie ty łazisz, ziomuś? Czemu ty do niego ciągle łazisz? Czemu wy ze sobą gadacie? Daję mu to mm, Elo Filip Bruno na sto dni. No. I o to nam chodzi. Follower, bank. Bankiem się nie umiem jeszcze za bardzo obsługiwać. Wiem, że tu chodzi o to, wiecie, że tutaj mogę przetrzymywać itemy. A o globalnych to zrobię... No tam możecie sobie wszystko dodawać. Banki. Nie umiem tego używać, naprawdę nie wiem, jak to się robi. Frakcje dodawać, czyli na przykład... Dobra, zaraz to zrobię. Mm. Transporter, czyli na przykład default name to na przykład B B B. From the start, B B B. Gdzie ty polazłeś? No, ups, ty jesteś dziwny jakiś. Nie, jeszcze raz muszę to wpisać. B B B, a villager from start i najważniejsze. Default albo tam w globalnych stwórzcie własny. I drugi transport, czyli dotąd. Knife. Cztery, dobra. I on będzie się nazywał dziesięć subów. From the start i default, to jest ważne. Teraz tak, mogę się topnąć do Elo. Dobra, nie wiem gdzie, czemu mnie to tam tepło. I tu są oni. No, ups. Tepnę się do dziesięciu subów. No jestem tu. No więc nieważne. Mm. Odcinek trwa dwadzieścia minut, no. Do globalnych będę robił oddzielny poradnik. I do jobów chyba też. Mailman nie umiem. Companion to też za bardzo nie umiem. Dialog tutaj, no. Do tego będzie razem z globalnymi. No role, to z tego będą dwa poradniki. No role, no. Tutaj joby. Bart, nie umiem się tym obsługiwać. Beacon, czyli na przykład będzie nam dawać yy, takie takie efekty.
No właśnie. Nie wiem, dlaczego to mi taką jakąś dziwną muzykę dało. Ale... Jezu, no nie. Dobra, edytuję go tak. On się nazywał Noobs. Edytuj. Jest jak Beacona, nie, on nie będzie beaconem. Guard, czyli... Że będzie mnie bronił, na przykład będzie wszystko atakował, ale nie, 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 ja tego nie chcę. Item giver. Random item, nie. All items, have these items, czyli weź te itemy. Elo player. Mm, tego nie umiem. Cooldown też. Items to give, czyli na przykład ma mi dać trzy N P C wandy. Mm, nie, tego nie umiem. Znaczy, no. No, ups, chodź tu. I teraz, no właśnie, on mi dał trzy N P C wandy. Patrzcie, mam, mam teraz cztery, miałem, miałem jedną. Item giver, follower, czyli... Czekajcie, coś wcisnąłem. Follower. Nie wiem, nie rozumiem. Wcześniej to było jakoś inaczej. Spawner, czyli... Nie, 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 kurwa, konwersacja. Spawner. Mm, tutaj musi być nie, nie, jeden, jeden, jeden i czy chcecie, żeby po kolei, to tak, a jeśli chcecie, żeby wszystkie naraz zespełnić, to, to to random, czyli losowe, jeden po drugim, wszystkie. Ale tego nie będę robił, nie będę przedłużać. Konwersację, nie znam tego, nie umiem się tym obsługiwać, tym też nie. Puppet, no to left leg. Mm, czekajcie. Normal. Mm, puppet. Teraz powinno działać. U mnie się to czasami buguje, czasami nie działa. Nie wiem dlaczego. Dobra, ale zaprezentuję wam to na innym ziomku. Na tym powinno działać. Nie, trzy, cztery, pięć. Więc mamy puppeta. To zadziała, ja to wiem. Body, czyli na przykład, żeby miał. Dziwnie wygląda, prawda? No bardzo dziwnie. No więc dobra, puppet, builder, nie wiem, farmer. Też nie umiem się tym obsługiwać. Frakcję mi włączyło i no job.
Mam nadzieję, że pomogłem. Ja jestem Darth Cat, tutaj Jezu, no, mm, sprawdzę wszystkie efekty. Dobra, fajnie. Więc ja byłem Darth Cat. Jestem Darth Cat. To był pierwszy odcinek poradnika, jak stworzyć właśnie te własne postacie modem CustomNPCS Mod. Cześć, ja byłem Darth Cat. Hej, cześć, siema.